Olga Górska i Piotr Sadzik laureatami Nagrody Literackiej Miasta Radomia. Pneumatyczne karabinki treningowe Beryl dla studentów Uniwersytetu Radomskiego. Przy Galerii Słonecznej w Radomiu powstaje plac zabaw. Dzień dobry, Milena Majewska, zapraszam na informacje. Znamy tegorocznych laureatów Nagrody Literackiej Miasta Radomia. W kategorii Książka Literacka zwyciężyła Olga Górska za Nie wszyscy pójdziemy do raju. Natomiast w kategorii Książka Naukowa Popularno-Naukowa laureatem został Piotr Sadzik za Regiony pojedynczych herezji.
Nagroda Literacka Miasta Radomia jest przyznawana co 2 lata od 2009 roku za wydawnictwa związane z naszym miastem lub regionem poprzez ich tematykę lub autora. W tym roku do 8. edycji zostały zgłoszone 24 książki. Spośród nich jury wybrało po 3 tytuły z dwóch kategorii. Ogłoszenie laureatów odbyło się podczas uroczystej gali w czwartek w sali koncertowej Zespołu Szkół Muzycznych.
Bardzo się cieszę, bo to pokazuje, że radomianie pisali, piszą i mam nadzieję, że będą pisać i też w Radomiu, w naszym mieście i w naszym regionie znajdują inspirację do tego pisania. Naprawdę dobre pozycje, zachęcam, zapraszam.
W kategorii książka literacka nominowane zostały Nigdzie Małgorzaty Boryczki, Nie wszyscy pójdziemy do raju Olgi Górskiej oraz Nieuzasadnione poczucie szczęścia Tomasza Tyczyńskiego. Ostatecznie nagrodę otrzymała Olga Górska.
To, że Radom pojawił się w mojej książce, to była moja ostatnia decyzja redakcyjna. Tam w pierwotnej wersji mojej powieści nigdy nie miał się pojawić Radom. Nazwa miasta miała być ukryta. I w ostatnim momencie zdecydowałam, że Radom się tam pojawi i stąd w ogóle też ta bliskość teraz tych nagród, nominacji, bo okazało się, że moi czytelnicy utożsamiają się z tą historią, z tą radomskością. Dzisiejsza nagroda bardzo mnie cieszy. To jest jednak taka radość spontaniczna, dziecięca, coś, czego się nie da ukryć, bo jest w takim momencie mojego życia, kiedy potrzebuję wewnętrznej też motywacji do pisania dalej.
Co zdecydowało o wyborze laureatki?
W przypadku pierwszej to jest sprawa oczywista, choć trudna, wymiar literacki, ale równocześnie umiejętność wprowadzenia, bo jest to Nagroda Literacka Miasta Radomia, radomskich realiów w bardzo nowocześnie, ciekawie i finezyjnie opowiedzianą historię.
W kategorii książka naukowa, popularno-naukowa wybrane zostały Regiony pojedynczych herezji Piotra Sadzika, Powidoki codzienności Rocha Sulimy oraz Zlikwidowane, przekształcone, rozproszone, nieistniejące biblioteki Radomia z lat 1839-2015 Marty Wiktorii Trojanowskiej. W tej kategorii laureatem został Piotr Sadzik.
Cieszy mnie niezmiernie i bardziej niż inne nagrody, no właśnie z tego względu, że docenienie w miejscu, w którym było się Jako dzieciak i nastolatek po prostu smakuje inaczej niż inne docenienia. Wprawdzie nazwa Radom pojawia się w książce cały jeden raz, ale pojawia się bodajże na drugiej stronie. Niemniej to właśnie z Radomia się wykluwa cała opowieść.
Co o książce sądziło jury?
Tu już jest wymiar inny, przede wszystkim horyzont intelektualny zawarty w tej książce. To jest książka, która będzie taką doskonałą wizytówką autora z jednej strony, z drugiej ona wnosi coś nowego i pokazuje też w taki nieoczywisty sposób, myślę, to nie mogło wybrzmieć ze sceny, ale rangę po prostu, wysoki poziom średniego szkolnictwa w Radomiu. Napisał po prostu wybitną książkę literaturoznawczą.
Do nagrody można było zgłaszać książki wydane po raz pierwszy pomiędzy 1 października 2021 roku a 30 września 2023 roku. Jak przyznał dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Radomiu, wybór laureatów był bardzo trudny.
Rozmowy jury toczyły się tylko i wyłącznie wokół tego, która nieco bardziej wyróżnia się na tle pozostałych. Cieszę się, że wygrały książki bardzo związane z Radomiem. Bardzo się cieszę, że mamy dużo twórców piszących w Radomiu, tacy, którzy są dostrzegani też na arenie ogólnopolskiej, bo Olga przecież wystawia na podstawie tej książki dzisiaj nagrodzonej w Radomiu spektakl, który jest wystawiany w Kielcach. Piotr rzeczywiście był nominowany do większości ważniejszych nagród literackich w kraju i mamy się czym chwalić, mamy się z czego cieszyć, no i też wspierać. Taka też jest rola biblioteki, żeby wspierać naszych twórców lokalnych.
Laureaci Nagrody Literackiej Miasta Radomia otrzymali pamiątkowe statuetki i czek w wysokości 10 tysięcy złotych. Zgodnie z zapowiedzią prezydenta Radomia, zwycięzcy kolejnej edycji mają otrzymać podwójną sumę, czyli 20 tysięcy złotych.
Uniwersytet Radomski zyskał 4 pneumatyczne karabinki treningowe Beryl. Będą one przeznaczone do szkoleń studentów.
Karabinki zostały ufundowane przez Fundację Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Będą one przeznaczone do realizacji szkoleń strzeleckich studentów Uniwersytetu Radomskiego, w tym nauki obsługi broni oraz bezpiecznego zachowania się na strzelnicy.
Inicjatywa cenna, która pojawiła się na naszym wydziale, żeby w ogóle taki projekt zrealizować, zrodziła się z pomysłu naszego kolegi z wydziału, posła Andrzeja Kosztowniaka, którego dzisiaj z nami nie ma, ale był z nami od początku do końca przy realizacji tego projektu.
Producentem karabinków jest fabryka broni Łucznik.
To są na razie cztery zestawy. Tak jak powiedziałem, myślę, że to jest początek dalszej współpracy. To jest Idealne odwzorowanie karabinka szturmowego, który jest używany przez Armię Polską, przez Wojsko Polskie. Dlatego to jest bardzo istotne, że ta broń spełnia wszelkie warunki tej broni, która jest używana bojowo. Także studenci, którzy będą jej używać, będą się jej uczyć, będą mogli wprost, mówiąc kolokwialnie, przesiadać się na karabinek szturmowy.
Ze szkoleń będzie korzystać blisko 700 osób studiujących prawo i bezpieczeństwo wewnętrzne.
Dzisiaj rozpoczniemy proces, który będzie szkoleniem praktycznym dla studentów. Mamy dwa wymiary. Wymiar praktyczny jako studia praktyczne tutaj. Studenci będą dzięki wsparciu i Fabryki Broni, i Fundacji PGZ-u. Fundując nam broń, pozwolą, że studenci będą szkolić się praktycznie. I wymiar drugi, taki społeczny, czyli kształtowanie tych postaw proobronnych.
W przyszłym roku na uczelni ma powstać nowy kierunek. Zawiązana współpraca z fabryką broni pomoże w jego udoskonaleniu.
Trzeba pamiętać o tym, że nasz uniwersytet ma trochę większą ofertę i ta deklaracja współpracy z fabryką broni no, być może będzie szersza. Mam nadzieję taką przynajmniej, dlatego że prawdopodobnie od przyszłego roku będziemy prowadzili kierunek z kolei technika służb mundurowych. W związku z tym taki sprzęt również się przyda do nowego kierunku.
To ważny projekt także dla studentów.
Będziemy mogli faktycznie w praktyce zobaczyć i dowiedzieć się tego, w jaki sposób to działa, jak posługiwać się bronią w sposób bezpieczny, co jest najważniejsze. Będziemy mogli doświadczyć tego, o czym słuchamy na każdych zajęciach.
Obecnie w piwnicach uczelni jest przygotowywana strzelnica. Zgodnie z zapowiedziami będzie ona gotowa na początku przyszłego roku.
Przy wejściu do Galerii Słonecznej od ulicy Struga pojawiły się barierki wyznaczające teren budowy. Powstanie tam nowoczesny plac zabaw.
Plac zabaw powstający przy Galerii Słonecznej będzie dostosowany do dzieci i młodzieży w każdym wieku.
Naszym celem było stworzenie placu zabaw, który jest placem dla najmłodszych, troszeczkę starszych, ale też dla młodzieży.
Plac zabaw będzie wyposażony w innowacyjne sprzęty, ławki dla opiekunów, a także miękką nawierzchnię.
Jest to plac, który będzie zawierał zarówno zjeżdżalnie, huśtawki, czyli takie tradycyjne urządzenia, ale też idziemy w taki park linowy, w zabawki, które będą rozwijały umiejętności naszych dzieci.
Zakończenie budowy planowane jest na koniec kwietnia przyszłego roku.
Wcześniej nasi klienci zostaną o tym poinformowani, nasi mieszkańcy. Przygotujemy tutaj specjalne otwarcie, więc każdy o tym będzie wiedział.
Plac będzie ogólnodostępny, a jego powierzchnia będzie wynosiła około 500 m2.
Ochotnicze straże pożarne z gminy Solec nad Wisłą otrzymały wsparcie od samorządu województwa mazowieckiego. Zakupione zostały specjalistyczne kurtki i buty.
Sprzęt trafił do 5 ochotniczych straży pożarnych: Sadkowice, Pawłowice, Solec nad Wisłą, Boiska i Wola Pawłowska. Wartość wsparcia to ponad 15 tysięcy złotych.
Te instrumenty cieszą się rzeczywiście dużym zainteresowaniem i zwracam uwagę zawsze, że bezpieczny strażak to strażak dobrze wyposażony, który przede wszystkim chroni również swoje życie i zdrowie po to, żeby ratować zdrowie i życie innych osób.
Projekt wsparła także gmina Solec nad Wisłą.
Sprzęt ochrony osobistej jest, wydaje mi się, najważniejszym sprzętem, który trafia do Ochotniczych Straży Pożarnych, ponieważ ważne są samochody, ważne są te narzędzia, którymi dysponują strażacy, jednak ta ochrona, zabezpieczenie tej ochrony osobistej w postaci właśnie takiego sprzętu, w postaci ubrań Nomex i butów, które trafiły dzięki wsparciu samorządu właśnie do tych jednostek, do 5 jednostek z terenu naszej gminy, bardzo, bardzo istotny.
Pieniądze zostały przekazane w ramach programu Mazowsze dla OSP.
Za nami pierwsze opady śniegu w tym sezonie, a w najbliższych dniach synoptycy zapowiadają kolejne. O czym warto pamiętać przed rozpoczęciem jazdy zimą?
W ostatni weekend mieliśmy pierwsze opady śniegu w tym sezonie. Przed zakładami wulkanizacyjnymi zaczęły się ustawiać długie kolejki. Na szczęście w kolejnych dniach aura okazała się łaskawsza dla spóźnialskich. Jeśli ktoś jeszcze nie zmienił opon, to teraz jest ostatni dzwonek.
Podstawa to wymiana opon z letnich na zimowe. Szanowni Państwo, nie ma nic bardziej ważnego jak przyczepność naszego pojazdu. Przede wszystkim musimy też pamiętać o tym, żeby ten pojazd wyposażyć w odpowiednie pióra wycieraczek, tak żeby te wszystkie wycieraczki, które są gdzieś uszkodzone, zostały wymienione. Oczywiście zimowy płyn do spryskiwaczy, tak żeby w każdej chwili móc tą przednią szybę oczyścić.
W zimowych warunkach ważna jest też technika jazdy. Musimy wziąć pod uwagę, że wydłuża się droga hamowania.
Musimy przede wszystkim zachować bezpieczną odległość od poprzedzającego pojazdu, tak żebyśmy sobie zapewnili ten czas i tą drogę do bezpiecznego hamowania, do tego wszystkiego, co nagle może nas na drodze zaskoczyć. Oczywiście zachęcamy tutaj do tego, aby kierowcy jak najczęściej stosowali jazdę tak zwaną polegającą na hamowaniu silnikiem, czyli nie dojeżdżać do samego końca, nie hamować gwałtownie, aby zapewnić sobie tą odpowiednią odległość i starać się hamować tym silnikiem. Nie śpieszmy się w takich warunkach, ponieważ to my stwarzamy zagrożenie nie tylko dla siebie, ale również i innych uczestników ruchu drogowego.
Należy też pamiętać, że jesienią i zimą wcześniej zapada zmrok. W związku z tym apel do pieszych i rowerzystów, żeby nosili odblaski.
Na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia.